Co będzie, to będzie dawno nie grałem. Ale od czegoś trzeba zacząć. Yy, ten kanał. Więc w sumie, w sumie, w sumie to nic. Mm, tak mi się nie chce słuchać tej rozmowy, tak szczerze, to i co tutaj zaraz ziomek będzie gadał. Yy, wiem, że pierwsza noc tak naprawdę nic nie muszę robić. I co? I mam herbatkę. Foxy'ego na biurku. I tyle, nie? Tyle chyba wystarczy. Ten se z dumda. Okej. Mi to pasuje. Przez całą noc nic nie muszę robić. Tylko patrzeć. Bardziej słuchać. Czy nic się nie dzieje? A dobrze wiem, że nic się nie dzieje. Znaczy... No tak, tak, właśnie tak. I co? A tyle na razie. Czekamy. Może będzie pomysł, znaczy już wpadłem w zasadzie w tym momencie e, na pomysł Five Nights at Candy's, w które, będąc szczery, zagrałem dwie noce może? Coś takiego. Nie więcej, bo nie chciało mi się, ale pod content w sumie w sumie mógłbym zagrać. Tak teraz myślę. Układam sobie rzeczy na biurku, bo nie mam co robić tej pierwszej nocy. I tyle. Nie, na razie spokojnie. Przez całą noc. Chyba że trzecia, czwarta tych dwóch się ruszy tutaj. Ten na pewno nie, a ten też raczej nie, może wychyli głowę. W sensie nos, cokolwiek. Kichawy. I tyle. Trzeba czekać. Dziwnie się tak siedzi w ciszy, z... wiedząc, że mam odpalony nagrywanie. Odpalone. Ach.
To ja powiem... Nie wiem, czy mogę opowiedzieć. Nie ma raczej... Nie no, jest, ale... O! Mogę powiedzieć o tym, że... Mówiłem już chyba, że mam herbatę. W każdym razie jestem chory i siedzę w domu. Ważne w sumie. Bo jest godzina <clears throat> dwunasta czterdzieści i jakby ta gra mnie nie przestraszy. Przynajmniej nie w pierwszej nocy i nie o tej godzinie, dlatego jak już przejdę jedynkę i być może zacznę dwójkę, to może już będę, będę w nią grał w nocy. To miało sens. Że się bardziej zesrać. Nie brzmi jak zły pomysł. No nie wiem w sumie. E, ruszy się, ruszy. O, o, o. No dobra. To, to, to może być. Dzień dobry. Dzień, dzień dobry. Witam. Pozdrawiam. Okej. O. I uciekł. Nie no, jeszcze nie przyszedł do mnie. No właśnie, cofnął się. Teraz sobie wezmę łyczka herbaty. Gorąca. Ale słodka, słodka. Tak też sobie myślałem nad serią. Może nie serią. Pojedynczymi odcinkami z Fears to Fathom. Może. No bo część widziałem, a część tych gier totalnie nie kojarzę, a wiem, że są super. I <clears throat> I co? Chilla's Art ma jeszcze jakieś spoko gry. Grałem w jedną. W Starbucksa. Z prześladowcą, ale strasznie monotonny gameplay tego wszystkiego był. Więc jakby nie, nie widzi mi się granie w to. Ale może coś mi namówi, coś mi szepnie, wyćwierka, że mam zagrać. To wtedy trochę się zmieni. Jak siedzę, siedzę, nie? Patrzę na te kamery powoli i... Aha, okej. I... I czuję, jak dostaję schizofrenii przez własnego siebie. Bo gadam do kamery, w zasadzie do mikrofonu. I czuję się paranoikiem. Bo kto to... Gdzie on jest? Nie, no nie ma szans, żeby tu przyszedł. Poroniony pomysł, kto by na to wpadł. Tak myślałem. A... On nie wybiegnie, prawda? Prawda? On znowu tak stoi. On znowu patrzy się w kamerę. On znowu patrzy prosto we mnie. I się zbliża. Ale wątpię, żeby przyszedł tutaj. Z, dopóki ja... Dopóki noc się nie skończy. Takie mam wrażenie. Tak naprawdę to mógłbym teraz zamknąć drzwi i tak siedzieć. Bo ziomek mi nie wbije na pewno już. Jeszcze się cofnę. Tak. No pierwsza noc nie będzie. Tak jak przypuszczałem właściwie. A, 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 przyszedł. Ta w kuchni. Ten na scenie, ten tutaj. Ten dalej siedzi tu.
Ale noc jest skończona. Właściwie. To druga. Druga, druga. Gorzej jak mi się nie nagra. To będę tak gadał do kamery drugi raz. O, a może ma coś... Nie pamiętam w zasadzie tych rozmów żadnej. Może dlatego, że jak ostatni raz to grałem, to miałem... To było trzy lata temu. Dwa. Jakoś tak, coś takiego. A. Jest już na... A! Okej. Okay. Okej, obu już nie ma. Jedna w kuchni, jeden w backstage'u. Okej. To ja sobie wezmę łyka herbaty. Albo dwa. Się cofnęła? Ale dalej jest w kuchni. Okej. Nie słyszę, żeby coś mi tu pytało, więc... Nie chodzę. Ja sobie herbatkę popiję w tym czasie. Okej. Okej, ten backstage'u to w kuchni. Tu ten nie wiesz, to okej. Czyli kolejna pewnie spokojna noc. Czyż teraz możesz Foxy wybiec, jeśli się nie mylę?
To jest najgorsze. Wszystko jest praktycznie losowe. Wszystko. Poza tym, że wiesz, gdzie one chodzą, wszystkie animatrony, miśki, to w sumie nie wiesz nic. Oprócz tego, że one chodzą i chcą cię znaleźć. A jak cię znajdą, to koniec, nie? Ten chyba się ruszył. Tak jest. No to dalej w kuchni, on może zaraz przyjść prawdopodobnie za chwilę. I okej, niech sobie przychodzi. Właściwie to za ile? Nie wiem, kiedy to wrzucę. Jak to nagrywam, to za trzy dni. Ale film będzie z FNAF dwa. W sumie czekam. Bo, znaczy, <clears throat> moim skromnym zdaniem jedynka nie była super. To znaczy była dobra, ale no nie wiem, coś mi w niej nie pasowało w tej pierwszej części. Mam nadzieję, że druga będzie dobra. Ale tak skacząc na inny film, to Black Phone, Czarny Telefon jeden. Pierwsza część była niesamowita moim zdaniem, ale druga, druga, powiem szczerze, oglądałem to i siedziałem w telefonie, bo takie tyle wątków, jakby scenariusz był taki, jakby ktoś to napisał na kolanie dosłownie. I to tak naprawdę kolanko, kolanko, że przyszedł sobie do ławki w szkole i napisał losowe, o, stwierdziłem, że teraz będą duchy dzieci, znaczy w poprzedniej też były, ale Jakoś wydaje mi się to inne. I stwierdzi, o, będą duchy dzieci i będzie duch Grabera i w ogóle wszystko. Teraz będzie miało mały sens. Teraz Graber będzie mógł tych wszystkich ludzi, nie wiem, e, wszyscy będą patrzeć, jak siora Fina Gwen jest miotana przez Grabera, ale w sumie nic nie mogą z tym zrobić. <clears throat> No nie wiem. Wydaje mi się, że ten film... Znaczy może to było wytłumaczone, dlaczego tam były te... Dlaczego Graber był duchem, dlaczego to wszystko tak wyglądało, ale ja po prostu, jak już mówiłem, oglądałem ten film jednym okiem, jednym uchem słuchałem. Czasem przez pół filmu byłem wyłączony przez to, będąc zawiedziony, jak to jest moim zdaniem bez sensu. No ale... Ale okej. Powiedzmy, że... O. Słyszę, jak oni chodzą, tylko jakbym jeszcze wiedział, kto gdzie. Okej, ci są tutaj z powrotem, ten dopiero się wychylił, czyli... Gdzie oni? Gdzie? Okej. Już iść. Dobra, tu siedzi, żeby zaraz pod drzwiami. Ten chyba poszedł, poszedł. Ta się cofnęła, albo jest pod moimi drzwiami. <coughs> Okej. Cofnęli się? Tak. Whatever. Prawdopodobnie tę noc wygram już bez żadnych problemów. Tak mi się wydaje. Ale to tylko moje wrażenie. A, to stoi tam. Okej. No, to w sumie tyle chyba z tego filmu, odcinka. To ma z piętnaście minut. Nieważne. To chyba tyle. Co? I widzimy się w kolejnym. Siema.